Właściwie nie jest problemem dzisiaj mówienie o Holokauście jako takim, bo mamy książki historyczne, wiele osób o tym opowiada, odbywają się różne wydarzenia, które mają na celu kultywowanie pamięci o Holokauście. Natomiast Zygmunt Bauman mówi, że tak naprawdę problem leży zupełnie gdzie indziej, bo nie jest problemem mówienie o Holokauście. Problemem jest zastanowienie się, jak do tego doszło. Jak to możliwe było, że człowiek drugiemu człowiekowi po prostu taki los wyrządził. Bo można oczywiście założyć, Bauman mówi, że można założyć bardzo proste rozwiązanie, że to był po prostu jakiś taki, nie wiem, jakiś nowotwór współczesnego społeczeństwa. Coś, co wydarzyło się raz i już na pewno się nie powtórzy, bo to ileż razy człowiek może do tego stopnia oszaleć. Natomiast Bauman mówi, że takie założenie jest bardzo wygodne i właściwie rozgrzeszające, bo możemy powiedzieć, że my już jesteśmy innymi ludźmi, nas coś takiego nie dotyczy, to jest już kwestia tylko i wyłącznie historyczna. Tymczasem nie. Bauman mówi, że to, co się wydarzyło, cała zagłada, cały Holokaust, to nie jest wynaturzenie naszej cywilizacji, tylko to jest jej naturalną konsekwencją. Dzielenie klasyfikacji moralnej od samego czynu. To znaczy, taki naukowiec w Niemczech, czy pracownik fabryki, który produkował, dajmy na to cyklon B, który produkował elementy do ogrodzeń elektrycznych. To była swoją drogą firma Siemens. Do dzisiaj w Auschwitz, kiedy się dokładnie przyjrzy, można zobaczyć logo tej firmy na elementach przy ogrodzeniu. Po prostu nie zastanawiał się nad tym, po co to komu będzie, do czego to komu będzie potrzebne. On to po prostu miał zrobić. Miał to zrobić i robił to po prostu. Bez żadnej głębszej refleksji nad tym, kto to do czego potrzebuje wydarzeń. Natomiast kiedy popatrzymy na każdy pojedynczy fragment, to tak naprawdę, no bo co jest złego? Co jest złego, jeżeli, prawda, produkujemy cyklon B, który ma być używany do dezynfekcji? Co jest złego, kiedy robimy jakieś elementy elektryczne, które mogą być używane w tysiącach różnych zakładów? Po prostu nikt nie zadawał pytań. Każdy robił tylko i wyłącznie to, co do niego należało i to jest przerażające. To jest bardzo przerażające, że właśnie nastąpiło takie zupełne oddzielenie, takie zupełnie świat został pozbawiony klasyfikacji moralnej tego, co się dzieje, tych wszystkich wydarzeń i wszystkich tych procesów, które miały miejsce w nazistowskich Niemczech. Jeszcze chciałbym sięgnąć do Do Raula Hilberga, który w swojej książce Sprawcy, ofiary, świadkowie dokonuje, dzisiaj może się to wydawać, że upraszczającego podziału ludzi, którzy żyli w tamtych czasach, na tych, którzy byli sprawcami, katami, na tych, którzy byli świadkami i na tych, którzy byli ofiarami. Dzisiaj oczywiście wiadomo, że te tezy są zbyt proste. Natomiast Bauman bardzo, bardzo ciekawie, przepraszam, Hilberg bardzo ciekawie sam wyprowadza właśnie z takiego błędnego interpretowania jego słów. O bierność nie można nikogo potępiać z tego powodu. Oczywiście sprawiedliwym należy się wielki szacunek i hołd. Natomiast za ludzki strach nie można nikogo potępiać, bo sami nie wiemy, w jaki sposób byśmy się zachowali. Można potępić ludzi, którzy, jak sam mówi, podaje bardzo drastyczny przykład, za flaszkę wódki szli zadenuncjować ukrywających się Żydów na gestapo. I takie osoby były w każdej społeczności. Tak samo jak w każdej społeczności były osoby ratujące Żydów, w każdym praktycznie mieście. Warto zaznaczyć, że Medal Sprawiedliwych wśród Narodów Świata otrzymało 6 tysięcy Polaków. Więc to jest w ogóle liczba największa wśród wszystkich narodowości. I Hilberg bardzo uważnie analizuje postawę sprawiedliwych. Zwraca uwagę na to, że właściwie ciężko jest dzisiaj pokazać jakiś element wspólny tym ludziom. Znaczy nie można powiedzieć, że to jest grupa, która mieści się w tym i w tym przedziale wiekowym, w tych i w tych zawodach, czy to jest grupa bardziej wykształcona, czy mniej wykształcona. Nie ma takiego podziału i taki podział jest niemożliwy do zrobienia. Czysto ludzkie, czysto humanitarne. Zresztą, co jest bardzo znamienne, kiedy pyta się sprawiedliwych wśród narodów świata, dlaczego? Dlaczego tak postąpiliście, jak postąpiliście? Kiedy mogliście postąpić zupełnie inaczej? Oni mówią, że nie wiedzą. I to się bardzo często zdarza, że im się to wydaje naturalne. I to jest niesamowicie piękne, że często zdarzają się takie odpowiedzi, że po prostu tak powinien zachować się w tej sytuacji człowiek. No i właściwie to jest chyba wszystko. Jeszcze na same zakończenie dodam, że dzisiaj bardzo różnie kultywuje się pamięć o zagładzie. Odbywają się różne spotkania młodzieży polskiej, młodzieży żydowskiej. Odbywają się marsze żywych, marsze pamięci. Właściwie co roku, już od lat chyba 20, odbywa się Marsz Żywych w Oświęcimiu, gdzie spotyka się młodzież i żydowska, i polska właściwie z całego świata. Coraz szerszy jest program tych obchodów. To znaczy kiedyś jeszcze było tak, że ten marsz odbywał się po prostu marsz z Auschwitz I do Auschwitz II Birkenau, po czym wszyscy się rozjeżdżali do domu i właściwie poza tym, że ten marsz się odbył i że oddano hołd, nic ci ludzie ze sobą nie zabierali. A dzisiaj bardzo często się zdarza tak, że ci ludzie po prostu zostają na parę dni, mają czas, żeby się spotkać z młodzieżą z innych krajów, także z młodzieżą polską.
No oczywiście to wiadomo, wszystko zależy od grupy izraelskiej, która przyjeżdża, nie tylko izraelskiej. Natomiast takie spotkania coraz częściej się odbywają. Takie spotkania odbywają się również w Krakowie. Działa Stowarzyszenie Mifgasz, czyli spotkanie, które zajmuje się właśnie wycieczkami izraelskimi, wycieczkami Żydów ze Stanów Zjednoczonych, oprowadzaniem ich po Krakowie, rozmową z nimi. Często takie rozmowy, ja miałem przyjemność uczestniczenia w paru takich rozmowach, często one są bardzo gorzkie. Często padają bardzo gorzkie pytania, w jaki sposób można żyć w cieniu Auschwitz. I niesamowicie ciężko na to pytanie odpowiedzieć. Często pojawiają się naprawdę bardzo gorzkie pytania, typu na przykład, a co twój dziadek robił podczas wojny? To jest bardzo niesamowicie gorzkie pytanie i wiem, że z opowiadań moich przyjaciół, że często właśnie mają problem z odpowiedzią na takie pytanie. Natomiast również pojawiają się grupy takie, które niezwykle, niezwykle tak otwarcie podchodzą do tematu, szukają wspólnych korzeni, zwiedzają zabytki żydowskie razem w towarzystwie swoich polskich przyjaciół, nawiązują się przyjaźnie. Także wszystko to jest nadal niesamowicie kultywowane. Uważam że sam, że to jest bardzo ważne, że młodzież polska i żydowska ma takie miejsce i taką możliwość spotkania się. No i tak już zupełnie, zupełnie na zakończenie chciałem skończyć jeszcze cytatem wybitnego badacza literatury, wybitnego badacza kultury Jana Błońskiego, profesora Uniwersytetu Jagiellońskiego, który kiedyś napisał bardzo znamienny esej w Tygodniku Powszechnym „Biedni Polacy patrzą na getto”. I ja wybrałem taki jeden fragment, którym chciałbym skończyć ten mój krótki wstęp, chyba że to zawsze długi nawet. Kraj ojczysty nie jest hotelem, w którym dość sprzątnąć brudy po przypadkowych gościach. Zbudowany jest przede wszystkim z pamięci. Inaczej mówiąc, jesteśmy sobą tylko dzięki pamięci o przeszłości. Tą przeszłością nie możemy dobrowolnie rozporządzać, chociaż jako jednostki nie jesteśmy za tę przeszłość bezpośrednio odpowiedzialni. Musimy nosić ją w sobie, chociaż bywa to przykre i bolesne. I winniśmy dążyć do tego, aby ją oczyścić. Dziękuję bardzo.